Para z trójką dzieci na tym programie zyska najwięcej. Singiel najmniej. Po pierwsze, dlaczego tak jest? Wejdźmy w szczegóły. Singiel ma jako jedyny ograniczenia wiekowe. I to już nie będzie 45 lat jak w bezpiecznym kredycie, tylko teraz to ograniczenie będzie do 35 roku życia. Czyli wracamy do starych ograniczeń, które były w mieszkaniu dla młodych na przykład. 35 lat. Ale to dotyczy tylko singla. Już jeśli wychodzimy na pary i pary z dzieckiem, no to nie, to ma nie być kryterium. Dlaczego jeszcze singiel jest tutaj poszkodowany? Będą ograniczenia w kwocie kredytu zależne od ilości osób w gospodarstwie domowym, czyli singiel dostanie najmniej. Maksymalnie, na tą chwilę przynajmniej, może się to zmieni, 200 tysięcy złotych. Co to jest 200 tysięcy złotych w skali podwyżek na rynku nieruchomości? No to nie muszę Państwu tłumaczyć, jest to bardzo mało. Ale rodzina z trójką dzieci może się ubiegać o 600 tysięcy, czyli o tyle, ile para w poprzednim programie.